Give a damn about a hater when I feel like it.
Siema! Je nie jeździmy hulajnogą.
Not today, not today, not today, not tomorrow.
Igi jeździ.
Get out my way, please. I'm tryna get paid. Not today, not today, not today, not tomorrow. Get out my way, please. I'm tryna get paid, yeah.
I've been broke for 27 years.
Tylko uważaj!
I ain't going for 28. Been seeing you niggas flexing and finessing the shit. You know I ain't never ate.
Tylko się nie rozbij.
Been seeing you shining, all that designer. You ain't get your little bro plate. That's how I know you fake. Bitch, that's how I know you fake. Get it straight.
Po co nog- nogą hamujesz? Przecież masz hamulce! Teraz ja. Ja jeżdżę teraz.
Nie, teraz nie, a Janku nie będzie, ty na swoim jeździ.
Siedź tam jak jeżdżę.
Ej, a może ja wsiądę?
Okej. Bez trzymanki.
Nie, jedną sieć.
A dawaj, że... A dawaj nie będziemy podchodzić do dzieci, bo będziemy zaraz mieli problemy. A pamiętasz tego głupiego Cypriana?
No.
A wiesz, że on złamał rękę?
Wiem, wiem.
Bo cały czas chodził w tym templaku.
No wiem.
Dobrze mu tak, nie?
No. Ej, szkoda, że tutaj nie ma takiej na telefon, co nie?
No, taki, taki, takie, taki uchwyt.
Ej, zejdź, zejdź, zejdź!
Zejdź z drogi!
Trzy, cztery.
Ry.
Zejdź! Kręcę.
Kurde, szkła tam były. Nie!
Szybko!
Nie ma.
Siema!
Co to ma być? O tu już?
Nie!
<laughs>
Hamuj, hamuj, hamuj! hamuj.
Hamulce wytrzymałe.
No i mocno.
Gonią nas.
Uciekamy.
Gonią nas.
Dzisiaj idę do kolegi.
Gdzie?
Eee, No to z klasy.
A!
O, uciekamy!
Zasłaniasz mi, nie widzę nic.
Kręcaj! Sorry.
A, jadą tutaj!
Uwaga!
A! Jadą! Ła- Jadą!
O, my jesteśmy gangsterami, oni policją.
Chuliganami. Szkoda, że nie mam takiego, e...
Zatrzymam nagranie zaraz. Teraz. Mm, dobra.
Ma? A możemy na tą sosę?
No.
Ry.
Uciekamy! Tak, jesteś.
Uciekamy.
O nie, z piachem uciekaj!
Nie można piasku wynosić.
O, dobra. Dyn, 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 dyn. Oj, robię film. Film.
Ej, dawaj, a dawaj, ej, słyszysz? A wiesz, że, a wiesz, że...
No. Y.
Ry. Kurde.
No dobra, Marcin.
A dawaj, jak będziemy przeklinać, to przerywamy to.
No.
Kurde. Jazda!
O nie! Oj, szkoda. Kiedyś jak sobie taką kupię, nie?
No, taką samą Pagani.
Nie, yy, wiesz, że jest hulajnoga Lamborghini Media Expert?
No wiem, widziałem, a wiesz, że...
I wiesz, do ilu się rozpędza? Do 70.
A wiesz, że jeszcze jest hulajnoga Jeep?
No wiem, wziąłem też.
Widziałem.
No i kiedyś sobie jeszcze tutaj taką, yy, takie metalowe zamontuję i będę uderzał w rowery.
A dawaj kiedy... Wiesz co, a dawaj je- kiedyś przerobimy moją Pagani, co?
Spoko.
Jakie zrobimy oklejenia? Co?
No, pomalujemy ją.
A nie, bo mu się ojciec wkurzy, że, że ja swoją yy, dewastuję hulajnogę. Znaczy Pagani, swoje auto.
Dobra, i dobra, trzy, no trzy jeszcze jedź.
Te. Ostatnie okrążonko, co?
No, a teraz, y, teraz ty będziesz nagrywał.
Nie, dawaj, dawaj, może wrzucimy do to filmiku.
Jeszcze ja, jeszcze, jeszcze ja będę chciał przejechać się.
A dawaj później nagramy w e, GTA.
Okej, czekaj. Teraz je, zejdź. Ja chcę, t- teraz ty jeszcze szybko nagrasz jak ja jeżdżę i jak ja ci powiem koniec, to ty, ur, to ty to skończysz, okej?
Okej. Ja będę siedział sobie na rowerku, okej?
Hmm.
Stop! Nie hamuj tak za mocno.